Witam Was w piątą niedzielę zwykłą roku A. Dzisiaj, 5 lutego, czytamy w Ewangelii o tym, że jesteśmy solą ziemi, jesteśmy światłem świata. Na tych dwóch zdaniach chciałbym się dzisiaj zatrzymać. Wy jesteście solą ziemi, wy jesteście światłem świata. Jezus w zakończeniu mówi: tak niech wasze światło jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. A więc jeżeli spełniamy swoje zadania, do których jesteśmy powołani, przez to jesteśmy przykładem dla tych, którzy to widzą, i ci, którzy to widzą, mogą ostatecznie oddać chwałę Ojcu. I o to tutaj chodzi. Tak, aby Bóg był we wszystkim, we wszystkich uwielbiony. No ale dobrze. Jezus daje takie porównanie, analogię do soli i do światła. Dwie główne właściwości soli. Nadaje smak, konserwuje. Dwie główne właściwości światła. Rozprasza ciemności, daje ciepło. I teraz pytanie, czy te właściwości są we mnie? We mnie i w tobie. Czy nadaje smak? Czy moje też życie, te czynności, które dokonuję każdego dnia, czy one nadają mi osobiście też smaku? Czy moje życie ma smak? Czy to, co robię, dodaje mi takiej pasji, takiej pozytywnego takiego stylu życia, że dodaje mi takiego kopa. Ale czy też ja nadaję smak życiu tej osoby, z którą no właśnie współdziałam, z którą jest mi dane dzielić życie. Czy nadaję smak życiu tej osoby? Czy po prostu się ze mną dobrze żyje?
Czy przypadkiem moje wady nie powodują napięcia między nami? Czyli generalnie, co jest we mnie do nawrócenia? Można sobie zadać takie pytanie, jeżeli nie nadaje smaku sobie czy innym, smaku życia. Druga właściwość soli konserwuje. Tu też chodzi o to, żebyśmy zachowywali w sobie te cnoty, pielęgnowali w sobie, zachowywali w sobie te cnoty, które powodują we mnie taki wzrost na wszelkich płaszczyznach życia. A więc czy pracuję nad wykorzenieniem z siebie wad, a staram się o tą stałą predyspozycję do czynienia dobra, o cnotę. Także chodzi o moje talenty. I czy inni też mogą czytać z moich cnót, z moich talentów, tak aby zaczerpnąć inspirację do swojego życia, do pogłębienia swoich cnót. Mogą może czegoś się nauczyć ode mnie, a więc czy oni mogą też zachować coś dla siebie? Jeżeli tak nie jest, to pytanie, nad czym mógłbym popracować? Tak, aby być przykładem dla innych, by inni mogli zachować to dla siebie też. Przyjąć do swojego życia. Właściwości światła rozprasza ciemności. Czy kiedy mam jakieś dylematy życiowe, kiedy rodzą się w mojej głowie czy w głowie innych osób pytania, czy staram się naprowadzić na taki dobry kierunek. Nie chodzi o to, żeby mieć odpowiedź na każde pytanie, bo nie o to chodzi. Ale czy staram się znaleźć dobre rozwiązanie, nawet w jakiejś trudnej, zawiłej sprawie? Czy modlę się o mądrość do Ducha Świętego, o to, aby właśnie być takim człowiekiem mądrym, roztropnym? Czy mam w sobie cnoty kardynalne? Roztropność, sprawiedliwość, umiarkowanie, męstwo. No i światło daje ciepło. Czy jestem człowiekiem takim o łagodnym, dobrym usposobieniu? Czy wytwarzam wokół siebie taką ciepłą atmosferę? Czy jestem człowiekiem siejącym dobro, służącym?
służącym miłością. I czy też innych zapalam ku czynieniu dobra, do czynienia dobra. A więc zobaczcie, tutaj się przewija cały czas temat cnót. Jak definiuje katechizm Kościoła katolickiego cnoty? Że to jest stała predyspozycja ku dobremu, ku czynieniu dobra. Już kiedyś też mówiłem o tym w filmiku, w rozważaniu. Żeby tę dzisiejszą Ewangelię przełożyć na życie i żeby to nie były tylko piękne słowa. Według słów Jezusa jestem solą ziemi, jestem światłem świata. Tak jak Jezus. Żeby przełożyć to na życie, warto zadać sobie pytania, czy w takim razie mam te właściwości, które ma sól, czy mam te właściwości, które ma światło? Czyli czy mam te cnoty, czy mam to w swoim usposobieniu, co można powiedzieć, że kwalifikuje mnie do tego, by używając tej analogii powiedzieć, jestem solą, jestem światłem. I z tymi pytaniami chciałbym nas wszystkich zostawić, także na ten najbliższy tydzień, aż do następnej niedzieli. Bo zobaczcie, nawet jeżeli dzisiaj rozważamy tę Ewangelię, to mamy przynajmniej 4 tematy do rozważania. Sól, smak, zachowywanie, konserwowanie. Oczywiście sól ma więcej jeszcze właściwości. Oczyszczanie. Na przykład nie wspomniałem oczyszczania. Światło daje ciepło, daje, rozprasza ciemności. Także kolorowe światło daje radość. Można jeszcze doszukać się innych właściwości. I każdego dnia możesz tę jedną właściwość w sobie odkryć, a jeżeli tej właściwości nie masz, to prosić Ducha Świętego, aby pomógł ci wzrastać w tych cnotach. I tak jak w ubiegłym tygodniu każdego dnia, ufam, rozważaliśmy jedno każdego dnia, każde kolejne błogosławieństwo, tak w tym tygodniu zapraszam Was do tego, by te właściwości, te cnoty porozważać każdego dnia, na przykład inną właściwość i też inną cnotę.
Nadawać smak. Nadawać smak. Czyli można powiedzieć, że jestem człowiekiem, który jest mężny. Mam w sobie męstwo, mam w sobie odwagę. Chcę wejść na całego w życie. Nie? Nadawać smak. Czy też później kwestia tej konserwacji, oczyszczenia, ale też konserwowania, czyli zachowywania. Nie? Czyli kwestia też tego, jaka tutaj można przypasować jaką cnotę. Że jestem człowiekiem rozważnym, jestem człowiekiem roztropnym. Wiem, jak postąpić w danej sytuacji, ale też wiem z moich, z życia po prostu czerpię wnioski i zachowuję to, co dobre. Jestem człowiekiem roztropnym. Też kwestia, tak jak rozważaliśmy przed chwilą, światło. Rozpraszam ciemności, czyli kwestia też rozeznawania. Dar rozeznawania od Ducha Świętego. Mądrość, czyli w którym kierunku pójść, w którym nie. Na co się zgodzić, na co się zgodzić, na co nie. Powiedzieć definitywnie nie. To nie jest już moje zadanie. No i kwestia bycia takim dobrodusznym, ciepłym, czyli kwestia miłości, ale też no myślę, żeby być też takim darem dla drugiego. Byciem darem, kierowanie się też takim rozumem w relacjach. To jest też kwestia tego właściwego stawiania granic, bycia asertywnym, gdzie być po prostu być takim człowiekiem, który rzeczywiście tu się zgodzę, ale tu już nie. Kwestia wyborów, nie? Zobaczcie, ile tu jest, jaki to jest, niby tak <laughs> naprawdę mamy tutaj chyba 4 wersety, a jaki to jest program. Można by było zbudować miesięczne rekolekcje na kanwie tych 4 wersetów z dzisiejszej Ewangelii. Pamiętajmy, że to jest też kazanie na górze, jest to kontynuacja 5 rozdziału Ewangelii Mateusza. Czyli jest to zaraz po tych błogosławieństwach, które rozważaliśmy tydzień temu. Czy jesteśmy gotowi, by zmierzyć się z tym tematem?
Czy jesteśmy gotowi wejść w głębie tych dwóch zdań? Wy jesteście solą ziemi, wy jesteście światłem świata. Jeżeli tak, pomódl się teraz ze mną do Ducha Świętego, aby nadał nam też takiej odwagi, by wejść głębiej w ten temat. Duchu Święty, tak, można by powiedzieć, mało zdań w tej Ewangelii, a tak dużo treści się za tym kryje. Dziękuję Ci, Duchu Święty, że mogę odkryć w tych czterech wersetach taki szeroki program. Dzisiaj, kiedy skupiam się, Duchu Święty, nad cnotami, czyli tymi stałymi predyspozycjami do czynienia dobra, proszę Cię, abyś mi odkrywał te pokłady mojego serca, które nie są cnotliwe, które wymagają pracy, wymagają takiego podboju. Podbij, Duchu Święty, moje serce, tak aby ono całe było wypełnione stałą predyspozycją do czynienia dobra, aby całe było wypełnione cnotami. Bo to jest właśnie program świętości. I pomóż mi pójść w głębie też błogosławieństw, które cały tydzień rozważaliśmy, a niewątpliwie głębia tych błogosławieństw to jest ten właśnie temat, który dzisiaj rozważamy. Przyjdź, Duchu Święty, i przemieniaj nas tak, abyśmy stawali się coraz bardziej światłem dla świata, solą tej ziemi. Amen. Dajcie lajka, subskrybujcie kanał. Dziękuję za każdy komentarz, za każdą waszą, z waszej strony też modlitwę. Wspierajmy się modlitwą. Jak widzimy, pracy duchowej jest sporo, więc też sporo potrzebujemy w tym modlitwy. Życzę Wam pięknej, błogosławionej niedzieli, dobrego wejścia w ten kolejny tydzień. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i bądźmy solą ziemi, bądźmy światłem dla tego świata. Naprawdę jesteśmy potrzebni. Jesteśmy potrzebni dla tego świata. I Jezus nas dzisiaj do tego motywuje. Amen. Do zobaczenia z Panem Bogiem.